Siemano wszystkim, tutaj Paweł z kanału SneakiestDuke sześćdziesiąt osiem i dzisiaj taki, powiedzmy, krótki poradnik yy, na komputerze z Windowsem X P, ponieważ może część z Was może zauważyło, że na przykład macie tam jakąś nowszą kartę graficzną, która może na przykład H D M I, czy na przykład już D V I, Dual Link, albo może choćby nawet i DisplayPort taka grafa posiada. A zauważyliście, że nie możecie ustawić większego odświeżania niż na przykład sześćdziesiąt herców, siedemdziesiąt pięć herców, a macie monitor znacznie zwiększy-, znacznie większym odświeżeniem, jak na przykład w moim przypadku sto trzydzieści cztery herce. I dzisiaj właśnie o tym będzie, bo na jednym z, z takich starych forów xin kropka at, i tutaj chcę bardzo podziękować użytkowniku Tron za ten myk, co dzisiaj Wam pokażę. I właśnie co się dowiedziałem, ogólnie domyślnie oryginalne sterowniki Nvidia, pomimo że późniejsze sterowniki już wychodziły nawet już jak już wyszła i Vista, siódemka, ósemka i tak dalej, ale sterowniki pod X P K mają zablokowany ten piksel, czyli tam te taktowanie właśnie tych pikseli na sto sześćdziesiąt pięć megaherców, co za tym idzie, że jeśli używamy wysokiej rozdzielczości, na przykład Full H D, albo na przykład tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt, czyli takie największa rozdzielczość, cztery na trzy, co można uzyskać na monitorze tysiąc osiemdziesiąt p, też nie można coś tam zaszaleć z odświeżaniem. I otóż właśnie ten gość Tron zmodyfikował sterownik dokładnie w wersji trzysta pięćdziesiąt pięć kropka dziewięćdziesiąt osiem. Jest on z dwa tysiące piętnastego roku, więc w przypadku X P K to tak mamy szeroki wachlarz kart, jakie ten sterownik obsługuje, bo to jest od serii GeForce czterysta aż do G T X dziewięćset pięćdziesiąt dziewięćset sześćdziesiąt. No co do starszych kart graficznych, na przykład seria dwieście, czy tam potem GeForce dziewięć tysięcy, osiem tysięcy, no one e, mają i tak starsze e, złącze, no w starszej wersji złącze H D M I się miało, a D V I jest w wersji single link, więc tam i tak większego odświeżenia nie będzie, więc tutaj to stricte właśnie jest głównie skupiona właśnie ta poprawka dla kart od serii czterysta do dziewięćset, gdzie już jest H D M I przynajmniej w wersji jeden kropka trzy, czy pierwsza wersja DisplayPortu, która i tak pozwalają właśnie znacznie wyższe odświeżenie. I teraz tak, zanim nawet zaczniecie w ogóle pobierać E, to ważna informacja. E, najpierw musicie mieć zainstalowany oryginalny sterownik w wersji tej trzysta pięćdziesiąt pięć kropka dziewięćdziesiąt trzy, a potem, e, robicie kopię dwóch plików i tu zaznaczam, to jest ważne, bo że mi zadziałało, to nie znaczy, że na każdej konfiguracji może to za pierwszym razem zadziałać. E, na ekranie będzie napisane, jakie pliki trzeba zrobić ich kopię. Gdy już ich to zrobimy, no to dopiero wtedy pobieramy ten zmodyfikowany sterownik i podmieniamy te pliki, tylko, e, ogólnie plik, e, z sterownika w trybie normalnym, e, jak już system włączymy, nie będziemy mogli to, e, podmienić, tak więc albo będzie trzeba wejść w tryb awaryjny, albo jak ja na przykład na tym kompie mam dual boot z siódemką, więc po prostu przełączyłem się na siódemkę i tak podmieniłem pliki na X P ku. Albo jak macie jakiś problem, żeby wejść w tryb awaryjny, no to można sobie nie na szybko, yy, jakąś instala-, instalkę Linuxa na pendrive zrobić i wtedy Live I S O odpalić, że po prostu można z pendrive'a Linuxa odpalić i w ten sposób podmienić pliki. Jest parę sposobów, jak to można zrobić i gdy to zrobicie, to wiadomo, od razu przeważnie nie będą widoczne te nowe odświeżenia, jakie powinny być. E, więc przeważnie będzie trzeba sobie utworzyć, e, customowe rozdzielczości. To tam w panelu sterowania NVIDIA jest od tego zakładka i w moim przypadku no to uzyskałem na tysiąc osiemdziesiąt p i na tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt, e, odświeżenie sto dwadzieścia herców, jak i na niższych rozdzielczościach, tylko no wcześniej musiałem sobie utworzyć jako własne rozdzielczości, nie? Tak więc, y, to taki króciutki poradnik, y, jak to zrobić. W razie pytań czy jakichś problemów, to, y, napiszcie w komentarzu, albo polecam na przykład napisać na tym forum. Tak więc to wszystko na dzisiaj. Do następnego. Na razie.